Cześć, ja jestem Martyna i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku Książek w ciemno i dzisiejszy odcinek powstaje dzięki uprzejmości Nikoli, którą kojarzyć możecie z kanału doktorbook lub z Instagrama o tej samej nazwie, bo Nikola głównie tam się udziela i tworzy wspaniałe treści o książkach i dla mnie to jest też jeden z takich wyjątkowych odcinków, ponieważ treści Nikoli to były pierwsze treści bookmediowe, które w ogóle gdzieś tam w internecie do mnie trafiły, więc teraz jest mi bardzo miło, że mogę ją gościć na swoim kanale i dzięki niej stworzyć właśnie taki ciekawy odcinek dla Was. Nie będę już specjalnie przedłużać, bo zauważyłam, że ja te wstępy robię strasznie, strasznie długie, więc biorę się już za książki. Mam je tutaj w takiej torbie i ja naprawdę nie wiem, co jest w środku. Poprosiłam Grzegorza, żeby poszedł odebrać je do salonu, bo one już teraz nie przychodzą zapakowane tak bardzo, wiecie, nie są zużywane te wszystkie materiały i śmieci i po prostu dostajecie książki bez żadnego opakowania, więc Grzegorz poszedł za mnie, żeby je zapakować, więc zobaczmy, co jest w środku. I w ogóle Nikola też mi napisała: wybrałam Ci jedną trudną, jedną smutnawą, jedną mega słodką i jedną śmieszną, więc dopasujmy to do tych opisów. O, spacerujący z książkami Karsten Henn, jeżeli dobrze czytam nazwisko. To jest w ogóle książka, która jest bardzo długo już na mojej wishliście na Goodreads, więc podejrzewam, że też Nikola tam zerknęła. I wydaje mi się, że to jest książka, która ma ogromną szansę, żeby mi się spodobać, bo to jest literatura dziecięca i opowiada też o książkach, a ja bardzo lubię książki, w których książki są bohaterami i też czuję, że ona może być taka rozczulająca, bo mamy tutaj chyba jakiegoś starszego pana, księgarza, tak, do którego przyczepia się dziewczynka, która z nim coś chce robić, chyba mu towarzyszyć, a on na początku za bardzo nie chce, a potem jakoś się z nim zaprzyjaźnia. Nie wiem, już teraz naprawdę nie pamiętam do końca, o czym była ta książka, ale cieszę się, że do mnie trafiła, bo nie wiem, jak długo jeszcze byłaby na tej mojej wishliście, a w końcu jest w moich rękach. Następnie mam <laughs> Kwiat wiśni i czerwona fasola, Durian Sukegawa. Wy pewnie pomyślicie, że ja ściemniam i wymyślam, ale ja nie wiem, jak to się dzieje, ale przy tym formacie osoby, które proszę właśnie o zamówienie dla mnie tych książek, one zawsze jakimś cudem zamawiają książki, które ja już od dawna chciałam przeczytać albo niedawno o nich myślałam, bo ja o niej myślałam już wiele razy, że chcę ją przeczytać. Właśnie głównie z polecenia Nikoli, bo ona regularnie powtarza i przypomina o niej na swoim kanale, że ona jest świetna. I nawet ostatni weekend myślałam o tym, żeby ją zamówić, ale nie wiem, co się wydarzyło, że tego nie zrobiłam, więc możecie mi nie wierzyć, ale naprawdę tak jest. To jest jakaś wspaniała magia book mediów, że w każdym tym odcinku znajduje się jakaś książka, która idealnie wpasowuje się w to, co ja akurat chciałam przeczytać albo planowałam kupić. Przepraszam, że Wam tak szeleszczę, ale już Widzę coś, <laughs> co jest dożywociem Marty Kisiel. I tak się troszkę zająknęłam, bo ja mam taką trudną relację z Martą Kisiel, w sensie żadnej relacji z nią <laughs> nie mam, bo jej nie znam, ale mam na myśli to, że sięgnęłam kiedyś po Nagle trup i totalnie się odbiłam od tej książki i wydaje mi się, że po prostu komedia kryminalna nie jest dla mnie, że to nie jest mój gatunek. I pomyślałam, że już nie będę sięgać w ogóle po jej twórczość, bo jakoś tak się zraziłam po tym Nagle trup, a tutaj dożywocie. Ale wydaje mi się, że to może być zupełnie inny klimat niż komedia kryminalna, w sensie na pewno, bo ona jest chyba taka cozy, to jest chyba jakaś fantastyka. I nie wiem za bardzo, o czym jest ta książka, ale to tylko kolejny raz podkreśla, że ten film realizuje swoje zadanie, bo ja wyjdę znowu ze swojej strefy komfortu, przeczytam coś, czego nie planowałam czytać i sięgnę po książkę, o której nie myślałam nawet i nie patrzyłam nawet w jej stronę. Także spoko, myślę, że na pewno przeczytam to dożywocie, żeby właśnie ten cel realizować. I zobaczmy, co jest ostatnie. O, Remarque, Łuk triumfalny. No to jest pewniaczek. Ja czytałam w sumie na razie tylko jedną książkę Remarque'a, drugą mam na półce, w sensie mój tato na razie ją pożyczył ode mnie, więc w sumie ciekawe, że akurat ten tytuł Nikola wybrała, bo jak wysyłałam jej zdjęcia regałów, to nie było tam właśnie tej książki, która jest u mojego taty. No i ja tutaj nic więcej nie mam do dodania, to jest literatura, która mnie w 100% interesuje i chciałabym dojść w końcu do takiego momentu, że przeczytam wszystkie dostępne książki Remarque'a, więc fantastycznie. Więc teraz idąc tym tropem, to ta jest pewnie trudna. Trudna, smutnawa, słodka, śmieszna. To ta będzie smutnawa, moim zdaniem. Wydaje mi się, że ta będzie śmieszna, a ta słodka? Zobaczymy, czy dobrze wyobrażam sobie te książki. I teraz myślę, że na pewno sięgnę, tak jak już Wam powiedziałam, po dożywocie. Sięgnę po dożywocie, żeby właśnie wyjść z tej swojej strefy komfortu i jeszcze raz podejść do twórczości tej autorki. No, Kwiat wiśni i czerwona fasola, no w ogóle te dwie książki, ja bardzo dawno już chciałam po nie sięgnąć i myślę, że, przepraszam Nikola, ale wybieram zawsze w ogóle do tego filmu trzy tytuły i chyba przeczytam te trzy, a Remarque'a na razie sobie zostawię, z tego względu, że ja wiem, że ja w nieodległej przyszłości na pewno po niego sięgnę, więc podaruję chyba sobie go na razie w tym filmie i sięgnę po te trzy, które mogą wzbudzić we mnie dużo emocji. Chociaż Remarque też by się to zadziało. No natomiast wydaje mi się, że tak pragmatycznie do tego podchodząc, do tego filmu, to wydaje mi się, że te trzy to będzie mój wybór, ale zobaczymy, jak się będę czuła w następnych tygodniach, jak będę je czytać. Zobaczymy, na co pozwoli mi mój humor. Wracam z pierwszą przeczytaną książką. Zaczęłam sobie od Spacerującego z książkami Kirsten Henn i to jest książka absolutnie wspaniała, piękna, ciepła, taka otulająca jak kocyk, ale dwa kroki wstecz, wracając do fabuły, ten nasz tytułowy spacerujący z książkami to jest pewien Karl, to jest człowiek, który już jest starszy, już raczej zbliża się do swojej emerytury i pracuje w księgarni, a jego rola tam jest bardzo taka wyjątkowa, ponieważ on rzeczywiście jest tym spacerującym z książkami i on zamówienia na książki dostarcza do rąk własnych, do klientów i bardzo, bardzo mocno podobał mi się ten element, ponieważ on był absolutnie wyjątkowy pod każdym względem, zaczynając od tego właśnie głównego bohatera, który jest właśnie, tak jak wspomniałam, starszym panem. On też już ma swoją rutynę. Każdy ten jego spacer wygląda podobnie. On przychodzi do tych klientów, których już od tylu lat zna, z którymi też nawiązuje pewne relacje. To też było bardzo takie wciągające i bardzo ciepłe, bo on z każdym z tych klientów miał inną relację, inaczej ze sobą rozmawiali. Co ciekawe, on też nie nazywał ich ich imionami prawdziwymi, tylko nazywał ich, przypisywał ich raczej do osób, do bohaterów z różnych powieści klasycznych na przykład i oni o tym nie wiedzieli i to było bardzo ciekawe do obserwowania, bo on nie mógł zapamiętać po prostu takich prawdziwych imion czy nazwisk, a łatwiej mu było przypasować ich sposób bycia, ich sposób mówienia i charakter do właśnie tych postaci, więc to było bardzo ciekawe. I pewnego dnia, kiedy on znowu oddaje się tej swojej rutynie i jest w pracy, spotyka pewną dziewczynkę, która stwierdza, że do niego dołączy. No i on nie jest za bardzo skory na zmiany, nie jest chętny, żeby rozwalać ten swój dzień, zmieniać na przykład trasę, więc tym bardziej nie podoba mu się, że ktoś tam mu będzie towarzyszył i będzie mu przeszkadzał, bo to jest 10-letnia dziewczynka Szasza, właśnie wydaje mi się, że chyba tak powinno się to czytać, bo imię zaczyna się od S i CH i dlatego właśnie wydaje mi się, że Szasza, a nie Sasza. Natomiast nie jest to istotne, istotne jest to, chociaż nie, źle powiedziałam, bo to jej imię też jest istotne i ono też ma tutaj jakieś drugie dno, jeśli tak to mogę nazwać w tej książce. No natomiast on na początku nie jest zadowolony z tego pomysłu, ale tak jak możemy się domyślać, bardzo szybko, albo może nawet nie bardzo szybko, ale w pewnym momencie on dostrzega zalety spędzania czasu z tą dziewczynką i rozwija się ta ich relacja. Bardzo przyjemnie mi się ich obserwowało, jak no, dziesięcioletnie dziecko wpływa na człowieka zbliżającego się do emerytury, więc ta przepaść wieku jest między nimi ogromna i to było chyba w tym takie najcieplejsze, że oni znaleźli wspólny język, znaleźli własny sposób na spędzanie czasu i niekoniecznie zawsze to były dobre wydarzenia i takie, wiecie, idealnie bajkowe. Natomiast jest tutaj dużo na stronach tej książki Takiej dobroci, takiego ciepła, motyw odnalezionej rodziny, bo okazuje się, że ci bohaterowie, którzy są klientami w tej książce, oni nie do końca tutaj się pojawiają bez znaczenia, bo każdy z nich ma swoje zmartwienia, żyje w innym domu, jest w innym wieku, ma inne wykształcenie i inną pracę i to powoduje, że oni mają właśnie różne swoje problemy i okazuje się, że nasz tytułowy spacerujący z książkami wraz z Szaszą są w stanie jakoś tak nimi pokierować i tak nimi pomanewrować, że są w stanie znaleźć odpowiedzi na problemy i pytania jednego klienta u tego drugiego, ale tutaj już postawię kropkę, nie będę więcej się nad tym skupiać, bo to nie jest gruba książka. Jej też nie powinniśmy traktować tak dosłownie, bo ja tutaj w niej widzę pewną taką przypowieść, pewne wydarzenia są uproszczone i no mam wrażenie, że to po prostu jest na potrzeby książki właśnie tak zrobione i to jest w tym piękne, bo ma to taki baśniowy vibe. I to jest też taka książka, którą może przeczytać najmniejszy, najmłodszy maluch do naprawdę człowieka, który będzie miał 100 lat i wciąż znajdzie wartość w tej książce. Jest ona właśnie tak stworzona, żeby każdy mógł czerpać z niej przyjemności i nie będzie żaden czytelnik czuł, że nie jest w grupie docelowej. Ja przynajmniej mam takie wrażenie, że naprawdę może po tę książkę sięgnąć każdy i w zależności od tego, kim jest, gdzie się znajduje, co aktualnie robi i jakie ma problemy, to coś z tej książki będzie mógł wyłuskać, a dodatkowa gratka tutaj w ogóle już jest dla miłośników książek i literatury, bo przecież książki są tutaj głównym bohaterem tak naprawdę i odgrywają dużą rolę. No naprawdę ja rozpływałam się nad tą książką i czytało mi się ją niesamowicie przyjemnie. To jest krótka lektura, dlatego też od razu przychodzę tutaj do Was, od razu podsumować ją całą i wyrazić swoją opinię. Oceniłam ją finalnie na 4 książki. Uważam, że jest świetna. Będę o niej na pewno bardzo długo pamiętać. Skłoniła mnie do wielu różnych przemyśleń i niektóre cytaty takie były, że naprawdę będą warte, żeby je sobie przypomnieć. Niestety nic nie, zaznaczyłam sobie jakieś, także nic straconego. Baśniowa, piękna i naprawdę dla każdego i dosłownie mam to na myśli, że każdy mógłby sięgnąć po tę książkę i jest tu pewna taka uniwersalna mądrość i naprawdę wszystkich Was zachęcam, żeby po nią sięgnąć. Natomiast nie spodziewajcie się, że to jest książka, która na przykład zmieni Wasze życie albo będzie wskazywać Wam jakiś kierunek w życiu. To zupełnie nie o to chodzi. To jest jedna z tych książek właśnie, które otulają jak kocyk. Ona będzie idealna na jesień i na wszelkiego rodzaju smutki, jakieś chwile zastoju czy takiej melancholii. To naprawdę spacerujący z książkami. Fantastyczna książka, w ogóle podoba mi się też jej wydanie. Poza tym, że grafika mi się bardzo podoba, to ona jest też zrobiona z takiego, tak jakby z makulatury, nie wiem jak mam to nazwać, tak jakby była z kartonu zrobionego, takiego paczkowego i to też czyni ją taką wyjątkową. Naprawdę cieszę się, że ta książka do mnie trafiła, bo tak jak Nikola sprawdziła, to była książka, która najdłużej była na mojej wishliście, na Goodreads.
I była tam zdecydowanie, zdecydowanie za długo, także 4 na 5, świetna, będę Wam na pewno bardzo polecać. No i w międzyczasie zaczęłam sobie też, żeby już się nie rozbijać tutaj nie wiadomo na ile update'ów czytelniczych, i zaczęłam sobie Dożywocie Marty Kisiel i pierwsze moje taka styczność, miałam pewien taki zarzut, bo dwa kroki wstecz, jak zwykle. Mamy tutaj głównego bohatera Konrada, który w spadku otrzymuje, jak się nazywa ten dom? Jejku, nie licho, tylko lichotka. Jeju, ja to zawsze mam problem, żeby... Dobrze powiedziałam, lichotka. Otrzymuje w spadku po nieznajomym krewnym dom, który jest takim starym, gotyckim domem z wieżyczką, który właśnie nazywa się Lichotka. No i on, będąc w centrum, a może nawet już po jakiejś wielkiej kłótni i rozstaniu ze swoją partnerką, stwierdza, że to jest idealny moment, żeby się spakować, pojechać tam, napisać książkę, bo on jest też właśnie pisarzem, więc on uznaje, że może to będzie dobry pomysł na świeży start i na jakieś zmiany w swoim życiu, więc on tam jedzie i to, co dostaje i dostrzega na miejscu, tutaj miałam ten pierwszy zgrzyt, ponieważ tak jak możecie już też się dowiedzieć z opisu, on tam spotyka na miejscu różne stwory i różne kreatury, które nie powinny żyć i między innymi jest to na przykład anioł stróż, który nazywa się Licho i tutaj ta reakcja tego Konrada, który jest dorosłym człowiekiem, ja oczekiwałam, że on zareaguje bardziej rzeczywiście i on tutaj naprawdę jest w szoku i nie dowierza. Natomiast wydaje mi się, że w prawdziwym świecie by to tak mocniej by to wybrzmiało, ale znowu to nie jest prawdziwy świat. W prawdziwym świecie nie spotkalibyśmy na przykład anioła stróża, tak? Chociaż w sumie nigdy nie wiadomo, ja wciąż od dziecka czekam, aż w końcu jakąś taką postać nierzeczywistą spotkam, jak na razie się to nie wydarzyło. No natomiast to było taki mój mały zarzut, że poczułam, że to nie jest realne i że nie wierzę w tą historię. Natomiast kilka stron później już się tak wciągnęłam, że zapomniałam totalnie o tym i zrozumiałam, że celem tej książki nie jest to, żeby być w ogóle rzeczywistą, żeby kreować jakiś skomplikowany świat i żebyśmy w to uwierzyli, tylko ona ma mieć cel taki relaksujący. To jest też znowu taka, nie wiem, czy mogę to nazwać cozy fantasy, ale ona jest dla mnie taka, bo to jest kolejna taka baśń, tylko znowu na innym poziomie baśniowości niż poprzednia, o której mówiłam, bo tamta jest tak jednoznacznie piękna, a ta po prostu jest taka ciepła i wzruszająca, bo tych postaci nienaturalnych, nierzeczywistych w tym domu znajduje się więcej i one są tak wybitnie wymyślone. Dla mnie to jest fantastyczne, bo nie będę Wam wymieniać wszystkich, żeby nie odbierać Wam tej przyjemności, ale na przykład jest tam, ja to tak nazywam, taka ośmiornica a la Kraken, która zamiast siać spustoszenie i zagładę zajęła się pieczeniem babeczek i pachnie cynamonem. Wiecie, o co chodzi? To jest tego typu fantastyka i to jest tego typu wykreowany świat. I każda z tych postaci ma w sobie coś takiego wyjątkowego, co niejednokrotnie wywołuje uśmiech na mojej twarzy, więc Naprawdę zrozumiałam dopiero po pewnym czasie, dlaczego ja nie powinnam zastanawiać się nad tym, czy ten wykreowany dorosły mężczyzna Konrad jest rzeczywisty, czy nie i czy ja bym się tak zachowała, czy nie. Tu zupełnie nie o to chodzi. Natomiast na razie jestem na 60. tam którejś stronie i wrócę do Was pewnie jak już skończę, bo to też nie jest gruba lektura. Ona ma chyba tam 300 stron z kawałkiem, więc też nie ma sensu, żebym się rozbijała tutaj na mnóstwo update'ów czytelniczych. Natomiast wywołuje ta książka jak na razie u mnie uśmiech i jestem ciekawa, jakie będzie zwieńczenie tej historii i do czego dopłyniemy, bo wiem, że ta książka ma jeszcze chyba dwie kolejne części kontynuacji. Nie jestem pewna, natomiast tak mi się wydaje i ja się zabieram zaraz za czytanie i w ogóle czy ta okładka nie jest przepiękna? No czy to nie jest jedna z najpiękniejszych okładek, jakie widzieliście? W ogóle te kropeczki, które tutaj są, to one są takie błyszczące, nie wiem, czy to w kamerze było dobrze widać, ale no jest absolutnie wspaniałe. Taki daje mi ten film na razie vibe taki cozy i przytulny bardzo, chociaż podejrzewam, że jakbym sięgnęła po Remarque'a, to bardzo szybko by się to zmieniło. Natomiast na razie jestem w takim ciepłym klimacie i dużo, tak, ciepło to jest dobre słowo, bo dużo ciepła daje mi na razie czytanie tych książek, także widzimy się dosłownie za chwilkę. Skończyłam Dożywocie Marty Kisiel i to była po prostu dobra rozrywka. Podobała mi się na tyle, że sięgnę na pewno jesienią, jak już będzie tak chłodniej, jak już będzie można pić herbatę i siedzieć w kocyku, to na pewno sięgnę sobie po drugi i trzeci tom, bo to jest naprawdę cozy lektura, tak jak już wcześniej Wam wspominałam, ona daje mi dużo ciepła i rzeczywiście tak było do samego końca, bo jestem zakochana po prostu w tej odnalezionej rodzince, a w zasadzie nie do końca odnalezionej, bo te istoty z różnych światów, które mieszkają w Lichotce, one tam są na dożywociu, natomiast zmienia się tylko ten główny właściciel, który w spadku otrzymuje ten dom i on też w sumie tam zostaje na dożywociu. Ale co mam na myśli, to to, że bardzo podobają mi się te relacje, które oni tworzą. Konrad też nie polubił się tak do końca od razu ze wszystkimi tymi istotami. Mieli oni różne przeboje, różne przygody, które też wykraczały poza obszar tej Lichotki, że tak powiem. I tutaj miałam mały rozjazd i właśnie dlatego oceniłam tę książkę na 3 gwiazdki, co jest wciąż dobrą oceną. Natomiast już śpieszę wyjaśnić, skąd ta ocena. Tutaj ta książka dzieli się na takie 5 części, powiedziałabym. Nie powiedziałabym, że są to opowiadania, ponieważ cały ten świat, który tam zostaje wytworzony, on ma wspólny mianownik i to jest jakby ciągiem takim fabularnym, natomiast jest to podzielone na 5 części, w których mamy 5 takich różnych przygód, które ta ekipa tutaj w Lichotce przeżywa. No i 3 z nich wciągnęły mnie i zainteresowały mnie na tyle, że byłam zaangażowana i bardzo chętnie wracałam do tej książki. Teraz też bardzo wyraźnie pamiętam, co tam się działo, a 2 z nich były takie Nie wiem w sumie, co my tu robimy, do czego to dąży i też właśnie zastanawiałam się przez całą lekturę, do czego będzie dążyła ta historia i muszę przyznać, że nie spodziewałam się zakończenia. To znaczy, to też troszkę tak mówię na wyrost, bo to nie jest raczej historia, która kończy się jakimś plot twistem albo czymś takim szalonym i my powinniśmy się w trakcie czytania tego domyślić. Absolutnie nie, to w ogóle nie o to chodzi, ale nie spodziewałam się, że aż taka przygoda może spotkać tą naszą ekipę na koniec i to też sprawiło, że będę na pewno chciała sięgnąć po kolejny tom. I też jeden z bohaterów, podobało mi się to, że dostał taką swoją życiową klamrę. Nie będę Wam teraz mówić, co mam tutaj na myśli, natomiast no, podoba mi się, że to nie są postaci, które tam po prostu tkwią w tym domu i my tylko czytamy o ich przygodach i nic tam się więcej nie dzieje, tylko jest tam jakiś progres w ich życiu i to do mnie bardzo przemówiło i bardzo to też widać po Konradzie, który przechodzi tą swoją przemianę, bo kiedy trafia tam do tego domu, jest takim człowiekiem nie do końca szczęśliwym z tego swojego miejsca w życiu, z tego, co robi i chciałby troszkę to swoje życie zmienić i to mu się udaje rzeczywiście zrobić w tej Lichotce i on takie małe zmiany wprowadza i wydaje mi się, że on sam nie spodziewał się na początku, że rzeczywiście tak to może się rozwinąć, także no naprawdę bardzo przyjemnie czytało mi się tę książkę, będę wracać do drugiego tomu, natomiast nie jest to coś na pewno, o czym będę myśleć długo i często. Ale ja też w sumie tego nie oczekuję od tego typu książek, od książek, które mają być po prostu dla mnie przyjemne, które mają mi dać rozrywkę i które mają mnie tak otulić takim ciepłym kocykiem, a ta książka zdecydowanie to robi, także na pewno polecam. I zaczęłam sobie już też czytać, sięgnę sobie tutaj do tyłu, zaczęłam sobie już Kwiat wiśni i czerwona fasola, ale tak naprawdę przeczytałam dopiero pierwsze kilka rozdziałów i tam z 40 stron, żeby po prostu zobaczyć, jaki tutaj jest vibe, czy ta książka pochwyciła mnie od samego początku i muszę Wam przyznać, że tak rzeczywiście jest i jeżeli ona nie będzie pięciogwiazdkową lekturą, to nie wiem, co nią będzie. Bardzo, bardzo to do mnie przemawia, mimo że dopiero poznałam głównych bohaterów i jest tutaj mężczyzna, który prowadzi taki sklepik, w którym sprzedaje taki deser dorayaki. To są tradycyjne naleśniki, które są nadziewane taką słodką pastą z czerwonej fasoli. I wiemy już od samego początku, że to nie jest coś, co on kocha robić, coś, co on wybrał, żeby się tym zajmować zawodowo. I ma on jakąś przeszłość, która jakoś daje mu się we znaki i powoduje, że jest on dosyć nieszczęśliwym człowiekiem. Co więcej, przychodzi pewnego dnia do niego pewna starsza kobieta, która proponuje, że będzie u niego pracować, a on nie do końca chce, żeby ona u niego pracowała, no bo jest ona już starszą osobą, boi się, że będzie odstraszać klientów. Ona też ma jakoś tak dziwnie powykrzywiane palce i wygląda to według niego nieestetycznie. No i jednak No nie chcę po prostu o niej zatrudnić i na razie po prostu tylko obserwuję to, jak ta, no jeszcze nie nazwę tego relacją, natomiast ona przekonuje go tym, że potrafi naprawdę robić to nadzienie z tej słodkiej fasoli i wydaje mi się, że będzie to prosta historia, natomiast będzie ona kryła w sobie takie piękno codziennego życia, tego takiego zwykłego życia i trudów, których my wszyscy doświadczamy. I ja też mówię o tym, że to może być pięciogwiazdkowa lektura dla mnie, bo ja bardzo lubię tego typu relacje, kiedy spotyka się dwójka ludzi, którzy są w ogromnej różnicy wiekowej, zajmują się zupełnie czymś innym i na pozór, na początku nie mają w ogóle nic ze sobą wspólnego, no a potem okazuje się, że jednak coś wspólnego mają i że są oni w stanie czerpać ze swoich relacji nawzajem i ja czuję, że ta książka taką lekturą będzie, natomiast nie wiem, no na razie ja zapoznałam się z naszą główną bohaterką, cały czas zapominam jej imienia. Tokue prawdopodobnie, ale mówię, przeczytam ją, pewnie zaraz usiądę na raz i do Was wrócę, bo to jest naprawdę cienka lektura i ma ona mniej niż 200 stron. I to jest kolejna rzecz, która sprawia, że mi się wydaje, że ona będzie świetna, bo często, zwłaszcza też literatura japońska, kiedy te książki są z pozoru cienkie i nie mają dużo treści, nie mają obszernej formy, może tak powinnam to nazwać, to jednak ta treść jest naprawdę obfita i na to właśnie liczę, ale już nie przynudzam, bo nie wiem nic o tej książce, więc przeczytam i wracam do Was za chwileczkę. Skończyłam Kwiat wiśni i czerwona fasola Duriana Sukegawa. Piękna. I to jest chyba literatura piękna i ta książka również jest piękna i ta historia, która tam jest przedstawiona, właśnie taka jest. I rzeczywiście ta książka dała mi to, co ja się spodziewałam, że ona mi da. To jest jedna z tych pięknych, wspaniałych historii, które są z pozoru proste i mówią o życiu zwyczajnych ludzi, takich jak my, a kryje się tam pod tym, bo ja właśnie odbieram tego typu książki jako pewnego rodzaju symboliczne historie, bo one nie są przepełnione szczegółami, faktami z życia tych ludzi. Oczywiście są fakty z życia tych ludzi, bo tutaj mam na myśli naszego głównego bohatera Sentaro i Tokue, tej starszej kobiety, która już jest u schyłku swojego życia i napotyka właśnie tego mężczyznę, a raczej sama wybiera, żeby z nim porozmawiać i okazuje się, że oni mają ze sobą coś wspólnego. Nie chcę Wam powiedzieć, co się wydarzyło, bo to jest dosyć krótka historia i nie chcę, żebyście za wiele wiedzieli. Natomiast przytrafiło im się coś zupełnie innego, a jednocześnie coś bardzo, bardzo podobnego, gdzie czuli się bardzo podobnie i gdzie doświadczali podobnych trosk. I historia w ogóle tej starszej kobiety Brakuje mi słów, żeby opisać, jak trudna i jednocześnie piękna jest jej historia. To zakończenie jest bardzo takie wzruszające. Ono daje bardzo do myślenia. Naprawdę jest tutaj wiele takich aspektów tej książki, które powodują, że ona skłania do myślenia i przede wszystkim jest to, że nie powinniśmy oceniać ludzi po tym pierwszym wrażeniu, gdzie mówi się bardzo często, że ono jest najważniejsze i już nie da się go nigdy zmienić i przez pryzmat tego pierwszego spotkania właśnie będziemy daną osobę w dany sposób oceniać. I właśnie nasz główny bohater Sentaro, on z pozoru na początku wydaje się człowiekiem takim gburowatym, chciwym, nie do końca dobrym. Ta jego przeszłość jest też wątpliwa, o której my później czytamy, ale no to pierwsze wrażenie on robi bardzo złe i raczej nie jest bohaterem, którego lubimy. Ma on problem z alkoholem na przykład właśnie na skutek tych różnych wydarzeń wcześniej i traktuje dosyć nieprzyjemnie tą właśnie starszą kobietę, która do niego przychodzi, ale okazuje się, że za tym stoi coś zupełnie innego i ta książka nam daje później możliwość, żeby go poznać i naprawdę pięknie się to czyta. Bardzo się cieszę, że ta książka do mnie trafiła, bo to jest jedna z tych lektur, które z pozoru są cienkie i właśnie niepozorne, a poruszają wiele wartościowych tematów, takich jak zrozumienie, trudność z uporaniem się z przeszłością, takiej sile przyjaźni, o chorobie, o utracie. No naprawdę cała gama różnych tematów poruszonych tutaj, z którymi myślę, że większość czytelników będzie mogła się w jakimś stopniu utożsamić i wydaje mi się, że to jest też siła tej książki. I ja już się powtarzam, ale ja uwielbiam naprawdę takie lektury, które z pozoru mówią o niczym, a tak naprawdę mają bardzo głębokie dno i można na wiele sposobów je interpretować, można, chociaż jeżeli chodzi o interpretację, to tutaj raczej jest jedna, ale miałam na myśli to, że można się skupić na wielu różnych aspektach i w zależności od tego, kim jesteście i w jakim miejscu swojego życia jesteście, to możecie z tego typu lektur wyciągnąć troszkę coś innego i Kwiat wiśni i czerwona fasola właśnie to robi. Naprawdę świetna lektura, najlepsza z tych wszystkich, z tych trzech, które akurat tutaj przeczytałam i to jest dla mnie pięciogwiazdkowa lektura. Będę o niej, myślę, bardzo długo wspominać, myśleć o niej i na pewno też będę Wam ją niejednokrotnie polecać. I muszę sobie jeszcze zobaczyć koniecznie, jakie tytuły się kryją jeszcze pod nazwiskiem Sukegawa, bo no naprawdę jestem zainteresowana. I w sumie to tyle, jeżeli chodzi o ten tytuł. W sumie nie przeczytałam jeszcze Remarque'a Łuku Triumfalnego, ale na pewno po nią sięgnę sobie na jesień albo na zimę właśnie, bo dla mnie to jest taki czas, kiedy ten Remarque dobrze mi wchodzi i nie czytałam jej w tym filmie właśnie z tego powodu, że ja wiem, że ja po nią sięgnę, wiem mniej więcej, czego mogę tutaj się spodziewać i no tak jak powiedziałam Wam wcześniej, ja czuję, że to jest pewniaczek, więc sięgnęłam po coś, co Raczej nie szybko by trafiło na moje półki i w moje łapki, więc uważam, że to był świetny wybór. Dzięki, Nikola, raz jeszcze te książki dały mi naprawdę dużo ciepła i jakbym miała w ciemno powiedzieć, od kogo te książki zostały przysłane, to powiedziałabym, że od Nikoli. Dajcie koniecznie znać, czy czytaliście którąś z tych książek i czy Wam się podobały, a jeżeli nie czytaliście, to czy zachęciłam Was wspólnie z Nikolą w sumie do sięgnięcia po nie. I na dzisiaj to byłoby już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w następnym. Cześć!